Cześć wszystkim, to Ośrodek Szkolenia Kierowców Lejdis. Dzisiaj będziemy sobie wyjeżdżać, załóżmy, z placu manewrowego ośrodka egzaminowania, ale zrobimy wyjazd nie jak zazwyczaj wyjeżdżają egzaminatorzy w lewą stronę, tylko pojedziemy sobie w prawą stronę. Tutaj tył tego znaku mówi tylko tyle, że mamy strefę trzydzieści, czyli chodzi o to, żebyście wyjeżdżając z placu manewrowego wiedzieli, że mamy strefę trzydzieści, czyli nie jedziemy więcej niż ta prędkość tutaj. I tak, e, były tutaj przeboje z tą drogą, bo em, kiedyś było tutaj bardzo dużo parkingów. E, zostało to wymazane i została e, garstka tych parkingów tutaj, więc pamiętajcie o tym, że za każdym razem, jeżeli my omijamy jakiś samochód, który stoi na parkingu, to co dajemy? Oczywiście kierunkowskaz, patrzymy sobie w lusterku, czy na przykład to już Was w tym momencie nie mm, wyprzedza. I wracamy sobie na prawy pas ruchu. Zawsze sobie zwracajcie uwagę w lusterku. Nie róbcie tego kątem oka, bo wtedy egzaminator nie jest w stanie zauważyć, czy się rozglądaliście, tylko ładnie odwróćmy głowę w kierunku lusterka i sobie e, zmieniamy pas ruchu. Dobrze, i tutaj to samo. Patrzymy sobie w lusterko, czy jest w porządku, zmieniamy pas ruchu sygnalizując. Tak jest. Nie zapominamy o tym, że ciągle sobie jedziemy z prędkością trzydzieści na godzinę, czyli powolutku. Tak jest. Tu uwaga na podwójną linię ciągłą. Musimy sobie spokojnie jechać tak, żeby Was przy tak szalonej prędkości nie wyrzuciło z zakrętu. I dalej jedziemy sobie powolutku. Zwróćcie uwagę, że gdybyście zapomnieli o tym, że jest strefa trzydzieści, to tutaj próg zwalniający nie jest e, oznakowany żadnym znakiem, czyli nic nas o tym nie ostrzega, żebyśmy jechali wolniej, bo w strefie ograniczonej prędkości wcale nie musi nas nic o tym ostrzegać, bo przecież jedziemy powolutku. Tak jest. Zbliżamy się do przejścia dla pieszych. Pamiętajcie o tym, żeby sobie zwrócić uwagę, czy na tym przejściu nie ma nikogo. Tutaj pan wyjeżdża z budowy, mam nadzieję, że nas widzi też. I spokojnie sobie jedziemy. Mhm. Okej.
Tu mamy fajne miejsce do zaparkowania.
Dobrze.
Egzaminator mógłby na przykład Wam zadać zadanie parkowania z prawej strony prostopadłego, prostopadłego lub z lewej strony.
W zależności, czy są miejsca, i w prawo pojedziemy sobie na skrzyżowaniu. Popatrzmy, mamy znak ustąp pierwszeństwa, czyli mówi nam to tylko tyle, że musimy sobie popatrzeć, czy coś jedzie, czy nie jedzie. Jak nic nie jedzie, to sobie tutaj spokojnie skręcamy. Ok, tutaj od razu cyk, mamy przejście dla pieszych, więc też musicie ostrożnie przejeżdżać. Nie tylko patrzeć na tą lewą stronę, czy coś jedzie, tylko też zwróćcie uwagę, czy na przykład na przejściu nikogo nie ma. I kolejne przejście dla pieszych. I ciągle mamy w głowie, że już długi, długi czas, ale ciągle jesteśmy jeszcze w tej strefie naszej. Dobrze. I jedziemy sobie dalej. Mhm.
W czasie egzaminu e, pamiętajcie o tym, żeby ciągle zachowywać ten spokój, nie stresować się, bo to jest po prostu zwykła jazda z osobą, która Wam podaje kierunki jazdy. Prosi Was o to, żebyście i w lewo na skrzyżowaniu. Patrzymy sobie, czy nie mamy nikogo na przejściu dla pieszych. Przepuszczamy oczywiście kogoś tutaj,
Tych z naprzeciwka.
ponieważ skręcamy sobie w lewo, czyli przycinamy drogę. No i tutaj patrzymy sobie, czy nie ma pieszych. Jak nie ma, no to jedziemy sobie dalej prosto. Mhm. Ciągle naszym kursantom powtarzamy, że tylko spokój może Was uratować na egzaminie, bo taka spokojna jazda bardziej się podoba niż gdzieś tam podszyta stresem, nerwami. Wiem, że wiemy, że się prosto mówi, ale pamiętajcie, żeby takie stresy i nerwy zostawić w domu, a na egzamin podejść z pełnym spokojem. Dobrze. Będziemy się tutaj za chwileczkę zbliżać do kolejnego skrzyżowania. Mhm. Na którym pojedziemy sobie na wprost. Czyli co? Będzie to drugi zjazd. To prosto jest takie trochę krzywo, <laughs> bo to jest drugi zjazd. Bardzo często chcecie nam tutaj o, wjeżdżać tutaj, a to jest w prawo, więc my jedziemy sobie jeszcze dalej. To trochę wygląda jak lewo, ale nie do końca, bo to jest drugi zjazd, czyli jest to jazda na wprost, a na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną pojedziemy sobie w lewo. No i co my tutaj mamy takiego ciekawego?
Światła ogólne, te, których nie lubimy.
Tak.
Dlaczego nie lubimy? Bo będziemy musieli puszczać z naprzeciwka pojazdy.
I to wcale nic strasznego w tym nie ma.
No, jak się...
<laughs> Wbrew pozorom. Jak się zrobi to na spokojnie, to się wszystko da.
Pamiętamy, że na ogólnych wszyscy z naprzeciwka również są na zielonym, czyli w momencie, gdy skręcamy w lewo, mamy ich z prawej ręki. Prawa i lewa strona tak fizycznie są wówczas na świetle czerwonym, gdy my mamy zielone, czyli do jakiegoś tam momentu, stojąc na środku, tych z prawej i z lewej strony się nie boimy, ale jeżeli będziemy stać za długo na środku, to znaczy, że faza może się zmienić i jeżeli będziemy tam stać i stać i stać, to okaże się, że boki będą chciały też zacząć jechać, tak?
Czyli ci i tamci.
Ok, mamy zielone, jesteśmy pierwszy, możemy sobie spokojnie wjechać.
Jedzie tam jakiś Mercedes, z nim się, tak, po angielsku i wjeżdżamy sobie do dziury tu.
Nim się mijamy prawym boczkiem. O, tutaj, no, jak coś, to mniej więcej na tym torowisku byśmy...
Tak. Albo jeszcze ciutkę dalej możemy się zatrzymać, żeby spokojnie zjechać.
Pieszych, nie ma pieszych, tak?
Patrzymy. Muszę patrzeć na pieszych czy nie?
Bo oni również są na świetle zielonym ogólnym.
Oczywiście. Tak jest.
Tutaj na tym skrzyżowaniu, w momencie skrętu w lewo, jeżeli widzielibyście, że wszyscy z naprzeciwka mają prawy kierunkowskaz, można wykorzystać i wjechać sobie na lewy pas. Oczywiście zachowując ostrożność, bo oni mają prawo wyboru pasa, ale zazwyczaj wybierają właśnie ten prawy.
I w, I w prawo na skrzyżowaniu, kiedy możemy. Popatrzmy sobie, tu jest jeszcze linia ciągła i teraz ta zniknęła, ta linia.
Oczywiście pamiętamy o lusterku, żeby się nie okazało, że
Zmieniamy pas ruchu. Oczywiście.
Tu zwalniamy i patrzę sobie od razu cyk, bo mam przejazd dla rowerzystów i przejście dla pieszych, e, więc musimy.
Jadę w autobus. Nie ma nikogo. I znowu strefa trzydzieści.
I znowu spacerkiem, tak jest. I jedziemy sobie na wprost. Któż tu ma pierwszeństwo?
No my mamy, bo mamy tutaj znak.
Tak.
Z prawej strony jednokierunkowa, czyli teoretycznie nikt nie powinien mi wyjechać.
Potwierdzone. Tylko to nie dotyczy rowerów i rowerzyści mogą wtedy sobie wyjechać.
I patrzymy, w co wjeżdżamy. Popatrzcie sobie, mamy tu drogę jednokierunkową. Pan tu stoi dziwnie trochę, chyba jechał nie jednokierunkową.
Tak. No właśnie, ten tutaj też jest zaparkowany na zawsze. I popatrzmy, my teraz zmieniłyśmy pas ruchu, zostajemy sobie na tym pasie ruchu, bo na jednokierunkowej zmieniamy sobie pasy ruchu. Nie, nie zwalnia nas z obowiązku zmiany pasa ruchu to, że jest jednokierunkowa czy jest dwukierunkowa. To nie, nie ma nic do tego.
Są dwa niewyznaczone pasy.
Przy każdej, tak, przy każdej zmianie pasa ruchu, wyznaczonej czy nie. I wracamy sobie tu na prawy pas ruchu spokojnie, super. Wyłączamy, jedziemy na wprost. Znowu mamy znak pierwszeństwa przejazdu, więc przy każdym skrzyżowaniu, gdzie mamy takie znaki, o, to się tu myślałam, że mnie...
I ta droga już nie ma powtórzenia drogi jednokierunkowej, czyli mijając skrzyżowanie, jeżeli nie ma powtórzenia drogi jednokierunkowej, to znaczy, że kolejna droga jest już drogą dwukierunkową.
Tak jest. Zniknął znak, więc też zniknęła jednokierunkowość.
Dla ułatwienia można sobie zobaczyć, że z lewej strony macie tyły znaków, czyli pewnie dla kierunku przeciwnego.
I w prawo na skrzyżowaniu. Okej. Tu sobie dokręcamy. A gdyby tutaj pieszy przechodził przez drogę poprzeczną, to też pamiętajcie to, że nie ma przejścia dla pieszych, to pieszy przechodzący przez drogę poprzeczną też ma pierwszeństwo przejścia, więc bądźcie ostrożni i zwracajcie uwagę sobie na takich pieszych. I ciągle sobie pamiętamy o tym, że nie idziemy z prędkością światła,
No i tu niby ja mam pierwszeństwo, ale widzę, że pan nie ma gdzie się schować, więc stanę sobie w takim miejscu, żeby pan mógł podjąć decyzję o swoim schowaniu.
ale jednak się troszkę tak.
Więc nie pchamy się, bo ja mam pierwszeństwo, tylko raczej tak starajmy się y, znaleźć jakieś rozwiązanie korzystne, korzystne dla obu stron.
I być koleżeńscy. Tak. A nie na siłę i później się martwić, czy się zmieszczę, czy się nie zmieszczę. Po co?
Czy będę musiała cofać, czy nie.
Wszystko może być zrobione łatwiej, spokojniej. Nie utrudniajmy sobie, jeżeli mamy sposoby wyboru czegoś łatwiejsze, to po prostu je wybierajmy. Dobrze. I dalej będziemy sobie jechać.
Ciaśniutko tu.
No. Oj ty.
Oj, i tutaj jeszcze pan tutaj jakiś, no oj, prawie by się wywrócił.
Oho. No. I popatrzmy, jedziemy dalej na wprost. Czyli kto ma pierwszeństwo?
Ci z prawej, bo leci główna.
I tu musimy tak dziwnie, patrzcie, jaka jest linia wyciągnięta, której się nie da, nie, moim zdaniem prawie że.
Zobaczcie. Zwracamy uwagę tu.
O, mamy fajną sytuację. Jedzie sobie tutaj pani, która też ma problem, też ma ciasno.
O, patrzymy sobie. Tu specjalnie jeszcze mamy taki krzeczek, dlatego żeby dodać pikanterii.
Krzaczek. Ułatwiacz. Okej, dobra, jedziemy i wjeżdżamy w drogę jednokierunkową.
<laughs> Super.
I jeszcze dodatkowo w strefę zamieszkania, czyli dwadzieścia plus piesi mają pierwszeństwo, tak?
Tak jest. Czyli jaka prędkość? I mogą sobie iść tą szerokością jezdni, mogą iść tam sobie przed maską. E, tak jest, o, wróciliśmy z powrotem, tak jest.
Oczywiście z kierunkowskazem.
Oczywiście, że tak. Cały czas dwadzieścia. Musicie o tym pamiętać i pilnować sobie.
I pamiętamy, że jednokierunkowa, bo pewnie nam każą skręcić w lewo wkrótce.
Tak. Ale dla waszego zaskoczenia nie pojedziemy w lewo, bo plan mam taki, żeby pojechać sobie w prawo, bo tam też jest coś nowego. Kończy się nam strefa zamieszkania i w prawo na skrzyżowaniu. Czasami wbrew pozorom prawo może być trudniejsze niż lewo. Patrzymy sobie, czy tam nie ma nic. O, no na razie akurat nie jest na tyle trudno, chociaż schowajmy się, bo tam żeśmy widzieli, że coś jedzie zza tych samochodów. Przynajmniej jechało. Mamy go. On sobie przejedzie i teraz my. A czasami bywa tak, że ktoś stoi tutaj już od samego początku skrzyżowania, no i wtedy pojawia się problem.
No i szybko, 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 szybko.
No to musimy się pogodzić. Tak, wracamy sobie.
Znaczy szybko dwadzieścia kilometrów na godzinę oczywiście.
Szybko, ale trzydzieści, bo jesteśmy w strefie, bo dwadzieścia żeśmy wyjechały ze strefy dwadzieścia, teraz jesteśmy w strefie trzydzieści. Popatrzmy, znowu mamy tutaj jakąś zmianę organizacji ruchu. O, tam już widać, że będziemy musieli znowu sobie zmieniać pas ruchu. Tak jest. I wracamy sobie na prawy. I mamy co? Tadam! Dobra. I linię, czyli co ona nam mówi? Ja puszczam kogo? Stamtąd, stamtąd, a stamtąd też? Czy nie? No nie, bo jestem dokładnie po ich prawej stronie, więc to my jedziemy sobie.
Nie, tam ci szło z lewej strony.
Czyli puszczamy tylko z przeciwka i z prawej strony, akurat na tym skrzyżowaniu. Dobra, a dalej egzaminator tutaj milczy, bo już nasze jest zadanie i głowa w tym, gdzie jedziemy dalej. Bo widać tutaj. Tak jest. Zwalnia mnie to z kierunkowskazu? Absolutnie nie, bo skoro skręcam w lewo, to zmieniam kierunek jazdy. Jest to wyrażone jeszcze dodatkowo znakiem i na skrzyżowaniu z sygnalizacją pojedziemy sobie w lewo. Czyli zrobiliśmy sobie kółeczko, ale żeby jeszcze nie było tak różowo, to jeszcze raz sobie skręcamy w lewo. Mhm. I czekamy sobie, tak jest. Dzisiaj sobie zrobimy e, właśnie taki dość obszerny filmik, jeżeli chodzi właśnie o trasę egzaminacyjną. Jest to trasa jednej z naszych kursantek, która przyjechała tędy i oczywiście był wynik pozytywny, czego Wam wszystkim życzymy, żeby tak te wyniki się kończyły.
Trudne, trudne to są rzeczy. Pamiętajcie, że na takim ogólnym, jak zobaczycie, że nie wiem, trzy auta już stoją na środku, to jako czwarte nie, nie wjeżdżamy na środek.
Tak.
Czekamy sobie grzecznie na sygnalizator, czekamy i patrzymy, co się dzieje. Jeżeli na środku już zaczną te samochody uciekać i jest miejsce, to można wjechać, ale jak
Ale tu nawet w miarę tak jest.
Żeby nie przykorkować. Nawet to idzie. Ok, wjeżdżamy sobie.
No to spokojnie sobie możemy wjechać, tak jest. Jedziemy sobie do środeczka, z nimi spokojnie, w ogóle się ich nie boimy z prawej strony i kukamy.
Raczej nie zablokujemy nikogo. Patrzymy, czy nic nie jedzie z naprzeciwka. Ok, i wjeżdżamy.
Super. A piesi już mają chyba czerwone światełko, super.
Nie ma też. O, pani już ma czerwone.
No i co ja tutaj mam? Podwyższenie prędkości do siedemdziesięciu. Pamiętajcie o tym, żeby nie mamy tylko trzech biegów w samochodzie. My akurat teraz jedziemy e, automatem, ale e, w manualnych skrzyniach biegów pamiętajcie, żeby użyć czwórki. I w lewo pojedziemy na skrzyżowanie z sygnalizacją. Czyli co? Patrzę sobie w lusterko, zmieniam pas ruchu, tak jest. Rozpędzamy go tutaj spokojnie. I na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną jedziemy sobie w lewo. I czasami pytacie, jak długo wcześniej, kiedy macie zmienić ten pas ruchu. Ja uważam, że wtedy, kiedy egzaminator was o to poprosi, bo im bliżej już będziecie tej lewej strony, tym bezpieczniej. Byłoby ciężko, nie wiem, w tym miejscu zmienić pas, bo byłoby to trochę już za późno. No i co tu mamy za fajne światła?
Na szczęście bezkolizyjnie.
Tak, czyli cali zadowoleni. No i to takie skrzyżowanie jest dość szerokie, bardzo daleko sobie jedziemy, także będziemy sobie tutaj spokojnie skręcać. Czy ja się tutaj boję tramwajów?
Nie.
Bo mam bezkolizyjne i ciągle sobie powtarzam, bezkolizyjne, bezkolizyjne. I nawet jak było tam gdzieś przejście dla pieszych po drodze, to boję się go?
Też się nie boję.
Nie boję się. Nawet jak było zgromadzona grupa pieszych, która już prawie wisi na krawężniku, też się nie boję.
Równo.
Oni was skuszą bardzo często, ale cały ciągle powtarzam, bezkolizyjne, bezkolizyjne i uciekamy. One są krótkie, także musicie się zbierać i zwiewać sobie tutaj w lewo. Mamy prawo wyboru pasa, wybieramy od razu prawy. Jak wybierzecie lewy, to się nic nie, nie stanie. Jest linia ciągła, więc albo trafiacie sobie od razu, jeżeli czujecie się bezpiecznie z lewym, o, jest pani, ale jeszcze nie zatrzymujemy, bo mamy światło bezkolizyjne, które powtarzamy sobie ciągle. Zawracamy sobie na najbliższym skrzyżowaniu. Tak jest, zmieniamy pas ruchu, oczywiście patrząc w lusterka, rozglądając się głową na te lusterka, bo egzaminatorowi jest ciężko udowodnić, że patrzyliście kątem oka, bo on tego nie zobaczy, więc starajmy się zrobić tak, jak trzeba. I będziemy sobie zawracać, czyli co robimy? Jedziemy dwa skręty tutaj w lewo, czyli sobie popatrzmy, jak tam wygląda sytuacja na rondzie, nie ma nikogo, wjeżdżamy sobie, nie musimy się zatrzymywać, wjeżdżamy sobie swobodnie, zawracamy i też się można pogubić, gdzie to jest, bo tutaj jest tych zjazdów troszkę, czyli nie tu, bo to by było w lewo, a my zawracamy, czyli wjeżdżamy sobie tutaj i prawy i zjeżdżamy sobie. I zrobimy sobie jeszcze jedno takie e, trudne miejsce po drodze na tym skrzyżowaniu. Czasami egzaminatorzy mogą skręcić w lewo, albo gdzie im się podoba żywnie, a my pojedziemy sobie na wprost. Łatwizna, wydawałoby się. Ale popatrzmy, już egzamin prawie trwa e, filmik piętnaście minut, czyli od momentu, kiedy zaczęliśmy, to już mamy tyle z głowy. Po drodze parkowanie, e, zawracanie z użyciem biegu wstecznego Was czeka, czyli tylko takie spokojne zadania, które na pewno potraficie. I dalej jedziemy sobie na wprost.
Czekamy sobie na zielone, w spokoju. Teraz, jeżeli macie ochotę sobie, nie wiem, przetrzeć ręce, bo wam się pocą, to możecie sobie to zrobić. Jak stoicie, to nie musimy kurczowo trzymać kierownicy, tylko można wtedy spokojnie wytrzeć sobie ręce, jeżeli macie taką potrzebę. I czekamy. Zazwyczaj jest to czekanie na egzaminie w milczeniu, bo egzaminatorzy nie robią tego na złość wam, tylko absolutnie po to, żeby was nie rozpraszać, więc yy, nie odbierajmy tego źle. Tylko skupmy się na tym, co nas czeka dalej. Czasami światła są długie, więc możemy dużo myśleć. <laughs> O, a co by było, gdybym, nie wiem, nagle stoimy sobie tutaj i prądu braknie? Skąd my będziemy wiedzieć, kto ma pierwszeństwo gdzie?
Mamy znaki.
Mamy znaki, tak. Czyli oczywiście najpierw pierwszy znak, pierwszy, pierwszy, przejście dla pieszych, czyli piesi, rowerzyści mogą sobie przechodzić. A drugi znak, ustąp pierwszeństwa, ale na szczęście mamy zielone światło, więc jedziemy. A gdyby światła nie działały, to tutaj mamy ustąpić pierwszeństwa, bo ta droga jest drogą podporządkowaną.
No i to by było dosyć trudne.
Tu trudne by było, bo tu jest dość szeroka droga.
I tory, i bardzo szybko jeżdżą, i dwie jezdnie do pokonania, więc lepiej, aby, aby prądu tu nigdy nie brakło.
Tak. Życzymy. Właśnie. Rozglądamy się na przejeździe dla rowerzystów. Czasami jak sobie powiecie, a nic nie jedzie, nic nie jedzie, to też super, bo egzaminator się nie domyśla. I na skrzyżowaniu jedziemy w lewo. Już mamy informację o tym, że dajemy sobie za chwileczkę lewy kierunkowskaz. Będziemy musieli tak dziwnie zmienić tutaj pas ruchu, zaraz za wysepką. O, i się zatrzymać za chwilę. Zmieniamy go, cyk. Patrzymy tutaj, prostujemy kółka i tutaj skręcamy w lewo. Co ja znowu wjeżdżam w jakieś tutaj informacje, strefa trzydzieści i...
Strefa skrzyżowań równorzędnych, czyli zasada prawej ręki nas tu obowiązuje.
Czyli, no właśnie. I o to chodzi. I tutaj mam ograniczenie prędkości do dwudziestu, czyli nie dość, że jestem w strefie trzydzieści, to teraz jeszcze muszę jechać wolniej, bo mam dwadzieścia. No i to dwadzieścia obowiązuje, nie ma żadnych tabliczek pod spodem do najbliższego skrzyżowania.
Skrzyżowanie.
A droga wewnętrzna tworzy skrzyżowanie?
Nie.
No nie tworzy, więc jedziemy sobie dalej dwadzieścia, żeby Was tutaj nie zmyliło nic. I jedziemy sobie spokojnie dalej prosto. Znowu mam jakiś próg zwalniający, więc też nie przejeżdżajmy szybko przez te progi, zważywszy jeszcze szczególnie na to, że mamy tutaj ograniczoną prędkość. Ale okej. I co ja tutaj mam? Bo mam tak.
Jednokierunkowo i zasada prawej ręki, czyli muszę pilnować tych sprawy.
Łamane pierwszeństwo, nie mam nikogo, no to jadę sobie, a jakbym przejechała bez rozglądania, no to słabo.
Ale nie ma nikogo.
Więc się zawsze rozglądamy. A któż tam się kręci po tych naszych rejonach?
O.
Jest Jaga, nasza ladiesowa, dobrze. I na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy sobie w lewo.
Świetnie odgapia od nas nasze trasy.
Mhm.
<laughs>
<laughs> A nie wiem, czy widzi, nie... A widzi!
Wiecie, wiecie.
Dobrze. Czyli znakiem tego, że patrzy w lusterko wsteczne i warto czasem w to lusterko wsteczne sobie popatrzeć. Ok.
Jednak już nie będziemy sobie towarzyszyć razem. Oni sobie skręcają. Czy w tym momencie, skoro skręcają sobie, my skręcamy w lewo, patrzymy sobie na prawą stronę, czy nie ma nikogo. Jak nie ma nikogo, to sobie uciekamy, bo teoretycznie ta lewa strona nas nie interesuje.
Ale różnie bywa, więc musicie się tu pilnować, bo niektórzy kierowcy tutaj bardzo szybko jadą, nie zwracają uwagi, co może was wprowadzić w błąd, ale pamiętajmy, że jesteśmy na pierwszeństwie.
Tak. I cały czas jesteśmy w strefie trzydzieści. Będziemy się teraz zbliżać do, myślę, że już nasz ostatniego skrzyżowania w tym filmiku, bo nie chcemy Was zanudzić przed tak bardzo długim filmem i zapraszamy Was na kolejne nasze filmy. Ale mniej więcej to jest trasa, którą przejeżdżają egzaminatorzy. Jak będziecie sobie tutaj wyjeżdżać, to pamiętajcie tylko o tym, że tu jest jeszcze jedna informacja ważna dla Was, schowana w drzewie, że mamy nakaz jazdy w prawo, ale to jeszcze nie wszystko, bo
I niewidoczny dla niektórych stop.
tak, a jak jest stop, to musimy zejść, pamiętamy, do zera. Jak mam cień wątpliwości, czy ja zdążę, czy ja nie zdążę, to po prostu stójcie, nic na siłę, tak?
Tutaj światła ich przytrzymają w razie czego, więc
Tak, tam już jakiś pieszy sobie stoi, więc prosimy Was, jeżeli macie wątpliwość, czy ja pojadę, czy nie pojadę, to zróbcie tak, żeby...
pamiętajmy, że oni tu szybko jeżdżą, bo oni tu jadą siedemdziesiąt teoretycznie.
Tak, a jak zobaczą taką Elunię, o, pomyślą sobie, wjedziemy i mamy czterdzieści zaraz, więc jedziecie też tutaj powolutku. Bardzo Wam dziękujemy za uwagę i zapraszamy do kolejnych naszych filmów. Do zobaczenia.